Dzisiaj chciałabym Wam przedstawić bardzo ciekawe urządzenie, które pomaga nam usuwać w dość szybkim czasie lakiery hybrydowe. Jest to urządzenie parowe, tak zwany steamer. I cóż to takiego jest i na czym to wszystko polega? Przede wszystkim moc tego urządzenia jest trzydzieści sześć watów, czyli urządzenie jest dosyć mocne. Jest to urządzenie odporne na aceton. Wszystkie tutaj części tego urządzenia są odporne na aceton, na wszelkiego rodzaju remowery. Jest to bardzo ważne, ponieważ na tej podstawie będziemy sobie tutaj usuwać nasz lakier hybrydowy, czyli będziemy korzystać standardowo z removera, który zawiera w swoim składzie aceton. To nasze urządzenie składa się z kilku części. Mamy tutaj naszą podstawę. Tutaj ta podstawa jest metalowa i tutaj sobie wkładamy specjalną miseczkę. Ta miseczka jest plastikowa. W zestawie mamy kilka, kilka sztuk tych miseczek do wymiany, natomiast to także jest odporne na remover, na aceton. Wkładamy sobie taką miseczkę tutaj do środka. Ta nasza podstawa, kiedy włączymy sobie nasze urządzenie, ta nasza podstawa się nagrzewa. Wkładamy sobie naszą miseczkę, a następnie nalewamy do niej aceton. Urządzenie nam się tutaj podgrzewa, ten aceton nam się podgrzewa. Druga część naszego urządzenia to jest taka specjalna nakładka. I tutaj ta nakładka też składa się z dwóch części. Jak sobie popatrzymy na tą naszą nakładkę, musimy ją sobie odkręcić. Tak jak nam tutaj strzałka pokazuje, odkręcamy sobie nasze urządzenie, wyjmujemy sobie, mamy dwie części. I teraz tak, to wszystko jest plastikowo odporne na aceton. Tutaj w tej naszej nakładce, jak sobie, jak sobie ją zobaczymy, tutaj jest taka specjalna gumowa nakładka. To jest guma. Ona jest także odporna na aceton, także nic z nią tutaj się nie dzieje. Można sobie rozciągać. W zestawie mamy także kilka sztuk do wymiany. Także jak widzicie, wkładamy sobie z powrotem naszą, tutaj naszą gumę. Ona ma tutaj specjalne otworki. Są to otworki, otwory na palce. Pięć otworków wkładamy sobie tutaj po prostu naszą dłoń. Zakręcamy sobie to nasze urządzenie z powrotem, tą naszą górną nakładkę. Także tutaj wszystko nam się stabilnie trzyma. I teraz tak, kiedy tu sobie nalejemy nasz aceton, tego acetonu nalewamy około pięć do dziesięciu mililitrów, ale z doświadczenia wiem, że warto dolać tego acetonu troszkę więcej, dlatego że on też w, w międzyczasie odparowuje. Zakręcamy sobie naszą tutaj tą górną nakładkę, także zgodnie z właśnie z wskazówką. To dość ciężko chodzi, ale to dość ciężko to nam tutaj zakręcić, musimy się troszkę namocować. To wszystko tutaj musi być szczelne. Także tylko dlatego dość ciężko to zakręcić, ale to musi być szczelne, żeby to nam działało. I klientka wkłada sobie tutaj swoje paluszki z lakierem hybrydowym, pięć do dziesięciu minut i mamy ściągnięty lakier hybrydowy. Tutaj jeśli, jeszcze jeśli chodzi o czas działania, tu mamy jeszcze przy okazji trzy kontrolki. Jest to czerwona kontrolka z literką H, zielona kontrolka z literką S i żółta kontrolka z literką W. Co to oznacza? Więc przede wszystkim, kiedy włączamy sobie urządzenie, już mamy nalany tutaj aceton, włączamy sobie tutaj nasz czerwony przycisk i zapala nam się czerwona kontrolka. Literka H oznacza heating. Heating znaczy ogrzewanie, czyli tutaj nam się to wszystko nagrzewa, ten nasz aceton nam się nagrzewa. Kiedy ta kontrolka nam zgaśnie po około dwóch minutach, zapala nam się kontrolka S. Kontrolka zielona S oznacza nic innego jak z angielskiego soak, a to oznacza moczenie, namaczanie naszych paznokci. Kiedy kontrolka nam się zapala, wkładamy, klientka wkłada sobie palce do naszego urządzenia i następuje moczenie lakieru hybrydowego. Po około pięciu, dziesięciu, po około pięciu minutach, w zależności jaki mamy lakier, powiedzmy pomiędzy pięć a dziesięć minut zapala nam się kontrolka W. To oznacza, że już możemy sobie wyciągnąć nasze paznokcie i to urządzenie działa nam na zasadzie termicznej, czyli ciepło podnosi nam tutaj skuteczność naszego removera czy naszego acetonu. Wiadomo, że aceton działa, ma o wiele większe działanie, szybsze, mocniejsze, kiedy działa tutaj na niego wysoka temperatura. Kiedy mamy już usunięty nasz lakier hybrydowy, nasz zużyty aceton po prostu wylewamy, ponieważ pływają w nim resztki zużytego lakieru, odmoczonego lakieru, także on już nam się tutaj, ten nasz remover, na nic nie przyda. A poza tym, jeśli zostawimy sobie nasz remover czy aceton w naszym urządzeniu, on po prostu nam wyparuje.
Także wylewamy i czyścimy standardowo, czy płynem dezynfekującym, czy chociażby na początek cleanerem, a potem płynem dezynfekującym do narzędzi.